Cześć Wam, to z tej strony Żółw Lądowy, a dzisiaj będzie kąpiel Froda. Tu jeszcze sobie śpiocha, ale to nic, my go zaraz zbudzimy. Już mu tutaj jaskinię wyjmuję. Siemanko, Froduś. Więc pójdziesz dzisiaj troszeczkę do kąpieli się wykąpać, a my już cię tutaj transportujemy do naszego pudełka. I oczywiście wyłączamy światło, żeby oszczędzić energię i prąd i tak dalej, i tak dalej. I teraz widzimy Froda. Ja go już tutaj do łazienki przeter-, prze-, przetransportuję. I teraz kąpiel możemy zaczynać. Cześć Frodo, dawno nie byłeś u kąpieli, wiesz? To teraz wchodzisz. Proszę bardzo. Włączymy lampkę, ale żeby go nie raziło, to tak tylko na chwilę. Ja mam katar, jestem przeziębiony, więc wybaczcie, będę mieć trochę taki dziwny głos. I tak w ogóle to, to jest specjał. Dobiliśmy do trzydziestu subskrypcji. Dziękuję wam bardzo za to. Wierną, nie wiem czy widzieliście. Ty świntuchu Frodo. E, no, także teraz zaraz będzie niespodzianka dla Frodusia. Nagrywamy dalej, a żółwik nam się tutaj zasikał. A niespodzianka to dla żółwika, już po nią sięgam. Nie spodziewałem się tego, Frodo, co? Teraz tak, niektórzy się pytali, czy żółwie mają stres. A ja tam co prawda odpowiedziałem przy kąpieli. Yy, ja tam co prawda odpowiedziałem, ale odpowiem jeszcze raz. Tak, jak widać, zesikał się. I zaraz pewnie się zesra, jak to zwykle ma w zwyczaju. Ale dawno kąpieli nie robiłem, więc jest trochę zaskoczony. Co, gadziątko moje, co? Wdebł gówno. <coughs> Żegać mi się chce. Hej, Frodo, Frodo, Frodo.
Ja mu tutaj za dużo wody nie, nie dolewałem, bo to są oczywiście... To jest oczywiście żółw lądowy i żółw lądowy nie lubi pływać, bo on woli ląd. No. Także no ja dzisiaj nie mam co za bardzo do gadania. Patrzymy sobie tutaj na, słodkie, na słodkiego żółwika i przygotuję mu jeszcze raz tą niespodziankę. Ta niespodzianka to no nalewa się do, do zwyczajnego kubka zwyczajnej wody. Jak tutaj teraz widzimy. Yy. No, po prostu ciepłej wody się nalewa. My to zaraz nalejemy, tylko tutaj reklama. Bez tego by nie było. W co wlewać niby nie było. Chodź, Frodo. Iziu. Prosta główka. To co? Frodo żegna się. Już wam nie będę pokazywać, jak się zesra, ale na pewno się zesra. Ale to chyba raczej nie należy do najmilszych, także pozdrawiam was, Żółw Lądowy. O, dzisiaj chodzę na boso. Żółw Lądowy. Subskrybujcie, lajkujcie. Jest trzydziesta subskrypcja, niedawno nie wierzyłem, że, że wierzę, nie wierzyłem, że będzie. Yy, ale jest. dwadzieścia było. dziesięć było. To teraz czas na czterdziestkę, pięćdziesiątkę i tak dalej. Ale bez jaj nie będzie pewnie tysiąca. Chyba, nie, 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 dobra. Nie przesadzajmy, no to już yy, nieważne, pa. Cześć, pozdrawiam, Żółw Lądowy, subskrybujcie, lajkujcie. I oczekujcie na filmy z dronem, które być może będą, być może będą.
Yy, jeszcze będę na Słowacji, więc może nagram krajobraz, krajobraz gór słowackich. Może na Rysy nawet yy, wjadę, wejdę, bo tam jest taka taki łań, tak, gdzie można wjechać, taki punkt. Yy, chyba, nie jestem pewien, a jak nie, to wejdę, trudno. <laughs> Yy, a jak nie, to na pewno są inne, lepsze góry. Yy, no i ten. Nara. Pozdrawiam, subskrybujcie, lajkujcie, sorry, że się powtarzam, ale to zawsze jest na koniec. Czyli nie, czwarty raz już będzie, albo będzie. Subskrybujcie, lajkujcie, Żółw Lądowy, cześć, pa. Pozdro od żółwika.